Yo, hello my friends. This is my friend. Y, Kaspirus.
O, metal ciężki.
<laughs>
<laughs> Z tej strony metal ciężki. Pod tytułem ołów, kurwa. <laughs> Sprawdzam to łóżko freaky style.
O nie. Jest naprawdę czymś.
No, dosłownie jest motelem, kurwa, idioto.
Musisz wy...
It's raining tacos. It's raining tacos. Yum, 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 yummy, yum. It's like a dream. Ale szpetny, ja pierdolę. Ty, oni mają tutaj magazyny Playboya.
Co gdzie? I'm freaking low. Wow. Wow. Co to jest?
O, to ja.
Nie, czekaj. Nie, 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 nie.
O, Freaky Fazbear. Co jeśli zamiast e, Freaky Fazbear, zamiast e, wsadzania nazwy animatroniki, on nas po prostu rucha?
Una camisa. Tiene.
Co to było? Co to było? Co się z jego mordą stało?
<laughs> Nie wiem. Freaky Fazbear go dopadł po prostu. Czy ty wyłączysz to, kurwa, Duolingo?
Dobra, idziemy do góry.
Zrobię good ending, patrz. Freaky Motel. Rozjedź mnie. A.
Rozjechał się?
Nie, ale kto to kurwa jest?
Gdzie?
Yo, patrz, tutaj, ej. Wróć się na zewnątrz. Co? Co on tu robi?
Przeciwnik Skibidi toalety.
Kameraman?
Tak.
Tylko że on kurwa nie ma kamery na głowie, przyjebie. Wow!
Grzydyla muszę wziąć.
Tylko uważaj, żebyś nie pił freaky wody. Szalony? Ja kiedyś byłem szalony. Zamknęli mnie w pokoju.
Nie jestem szalony, Jesse.
W gumowym pokoju. I am not crazy! <laughs> I am not crazy. I know he swapped those numbers. I knew it was twelve sixteen. One after Magna Carta, as if I could ever make such a mistake. Never! Never! Kim jest kurwa biznesmen? Ja nawet już nie ogarniam historii. Lore.
Mm.
Czy to jest Joe Biden?
Ale taki ugotowany na miękko. Sir, are experiencing the same issues, that's why. Czemu mi nie tłumaczy?
<laughs> Właśnie chciałem się zapytać.
<laughs>
Sześć kroków, stary.
Sześć krokiet, kurwa.
<laughs> Exploded toilet!
<laughs> Co?
<laughs> Freaky toaleta, stary.
<laughs>
Chciała go wysadzić. E, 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 what the sigma? A, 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 a.
Finally, let's chill in our room and watch some...
A pizza? Mówiliśmy trzy pizze i na chuj.
Oglądaj telewizję.
Oglądam telewizję.
Ja pierdolę.
E, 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 e.
Weź się rusz.
Freaky telewizja, bro.
<laughs>
<laughs> To ty byłeś?
Freaky Jessica.
Jaka Jessica?
O nie!
Freaky policja przyjechała.
<laughs> Kierownik motelu.
D- d-
<clears throat> We need...
What the Sigma? Czy to jest the end?
Uciekaj za swoje życie. Nie. Freaky jele, jeleń.
<laughs> Freaky jeleń.
Ostrzegaj zabójcę. Uciekać mamy. I on mnie goni.
E, no to go stanuj. W sensie od, ode mnie go zabierz, bo ja muszę zadzwonić po, po, po policję.
No dobra, idę za tobą.
Po, police mu jaja.